Wi- <clears throat> Witam Was w drugiej części. Już tutaj zrobiłem tutaj to na głowę topór. Przepraszam Was, że zrobiłem ten topór, ale nie chciało mi się go robić na nagrywce, bo był mega ciężki. A my mamy teraz tylko trzy minuty na nagrywkę. No to bierzemy takie maluchy szare i robimy z tego uszy. Ma, mało mamy czasu. Ma idealnie ten King Kong osiem centymetrów. Bierzemy oczywiście szarą i ją tutaj naklejamy. Naszą królową, czyli szarą. A królem to, to jest czarny, czyli Godzilla. Naj, najlepszy potwór na świecie. King Kong to, to jest na drugim miejscu. A najsilniejszym to, to jest Ghidorah, każdy to wie, bo powalił Godzilla, ale i tak Mofra uratowała Godzilla. Robimy takie kółeczko, żeby zrobić usta, które ryczą, że on niby walczy z tym wielkim królem potworów, czyli Godzillą, najpotężniejszym potworem na świecie. Bo dobrze to zrobiłem, nie, trochę za małe. O kurde, mało już mamy czasu. Robię cięcie! No i już jestem. Z tym wspaniałym King Kongiem. Można zauważyć tą jego kozią bródkę. Może trochę zęby są zbyt wielkie, ale to nic. Ładny jest i to bardzo. No i mamy zrobionego King Konga. Jeszcze trochę go podoprawiać wykałaczkami, żeby było widać, że on ma włosy. No i mamy gotowego. A więc trzymajcie się i bless.